Hejaszka widzowie, to ja Gucioel. To, co obecnie widzicie na ekranie, zostało nagrane razem z ludźmi z Discorda, na którego was serdecznie zapraszam, ponieważ będziemy organizować więcej tego typu wspólnych gier razem z Discordowiczami. Więc zapraszam, link zostawiam wam w opisie, a tymczasem lecimy.
Mówię, że pewnie umrę na start, bo dawno nie grałem.
No tak, bo ty jesteś noob, to wiemy o tym XD.
O nie, tutaj wielki Steve zaczyna.
O nie, największy, najpotężniejszy Steve zaczyna.
W ogóle Steve'a ostatnio na początku się najbardziej baliśmy, potem się <laughs> zaczęliśmy z nim bać.
Tak, a później kurczę się okazało, że to mnie się trzeba bać XD. O nie, gość typiarz nie może zanożyć Chiny.
O, ten wbił się w Azję potężny. Potężny, szeroki Steve podbija całą Azję, sprawdź jak.
Nie reguluj monitora.
<laughs> Czekaj, kto ma kolor różowy?
Ja.
O, czekaj, teraz ja.
Aha.
Dobra.
Ja będę niezwykle oryginalny.
O nie, wielki i szeroki.
Tam, dlaczego mi
<laughs> Dobra.
Wielki szeroki pardon.
wysłałeś kurczę prośbę o sojusz, ty zły człowieku?
Wielki, szeroki Napoleon Bonaparte podbija świat. Sprawdź jak nie reguluj monitora.
Ale mnie zajebie Gucio.
Oby.
Ale mnie Gucio zajebie.
Dobra, grajcie.
Dobra, to ja mam genialny plan.
Guciel, nowy, wielki, szeroki Guciel niszczy świat.
O chuj. Zajebało mnie.
On sobie nawet nie brał armii, on po prostu leciał już od razu, nie? Dobra. Pozbądź się go z Ameryki Północnej.
Tak, już to robię, już to robię.
Kurwa, ja nie mam jeszcze...
<laughs> I zrobił takich.
Ej! Nie róbcie! Cfelu, no!
Jak się odzywasz do starszych osób?
Gościu, to na odcinek idzie
Tak każe obyczaj.
Jesteś...
bezbożniku.
No.
XD.
O nie. Arabia Saudyjska, Turcja i jeszcze jakiś tam Izrael, nie? Jasy Sasza jo, Szajo z Izrael, jasy Sasza jo, jasy Sasza jo.
Oszajo. Ja pierdzielę.
Guciel, czemu milczysz?
Ej, ale zostaw mnie, ja to mam...
Czemu Guciel milczysz?
Fuck!
Kurczę, ja zły przycisk trzymałem, nie F1, tylko 1. O ty Steve'ie zły bezbożniku jeden, plugawy poganinie, śmierć heretykom.
Boże. A jasy Sasza jo, Szajo z Izrael, jasy Sasza jo, jasy Sasza jo.
Czerwony Steve.
Odzyskałem Wielką Polskę, Polska może być tylko żółta. O nie, szeroki Guciel właśnie wbija na
Kurczę, do dupy jest sytuacja teraz u mnie.
No.
świat.
On tylko się będzie nade mną znęcał.
Kto, Guciel? Ty
No.
No tak.
Guciel, bo ty zaraz możesz upaść.
No właśnie się tak trochę boję właśnie, więc muszę kurczę trochę terytorium zagarnąć, no.
Pa, nie pójdzie w Afrykę, pójdzie we mnie.
Are you sure about that?
XD.
Mówiłem, nie pójdzie w łatwą Afrykę, pójdzie we mnie.
No i idź.
No i po tobie, gościu.
Jechał!
Po tobie.
No i powiem, no.
Antypolaku.
O nie.
Kończysz ich!
Ty Polaku.
Kończysz go, dawaj!
Ej, wiecie, co jest zabawne?
Ej, nie, to znaczy powiem tak.
Wiecie, co jest zabawne? Wiecie, co jest zabawne?
No.
Że ja mógłbym teraz wykończyć Gucioela.
To jest śmieszne, bo jeżeli ty nie będziesz chciał mnie wykończyć, to nikt mnie nie wykończy teraz.
No właśnie wiem, bo ty siedzisz na Finlandii zamknięta, albo że Kamil by wbił z Ameryki Północnej, ale i tak by ci nie wbił na Finlandię.
Chociaż mogę tak zrobić, ale nie zrobię tak, bo jesteśmy...
Więc no lepiej dawaj wszystkie wojska na Meksyk.
Dobry plan. Musimy bronić Meksyku.
No.
Meksyk jest żółty.
Tak, taki zły człowiek.
Święty Meksyk.
Meksyk musi...
Miał łatwą Afrykę, poszedł na mnie.
<laughs>
Oj, chuj, przegrałem.
O, dobra, to jest tyle dobrego spada.
<laughs> Dobra, to już wiemy, kto pierwszy przegrał.
O Boże, ale o Boże, o ja, jak mi
Głupi Jasio, głupi Jasio.
No, papa.
przykro. Dobra, zaraz
To już.
O nie, on chce we mnie wjechać, nie.
będzie
+1. <laughs> Zniszczmy go. Spalić go.
Przegrał biedaczyna.
Przegrałem, dobra.
Już szykuję się na wpierdziel na Meksyku, nie?
O nie, ej, zrób ktoś
Tak.
<laughs>
streama, ej, zrób ktoś streama.
Dobra, już.
A nie możesz oglądać tego jeszcze?
Ej, nie,
Dobrze?
Nie, bo to jest takie właśnie głupie, że nie ma opcji obserwowania.
nie mogę.
Mhm.
Widzisz?
My się jakieś giganty potłukły, a nie po mnie jedziecie.
O! Łatwa Afryka.
Łatwa Afryka, tak? Afryka może być tylko w jedną stronę ogólnie, nie?
Może być tylko czerwona.
To znaczy ja się boję, że teraz to Dawid wygra.
Może być tylko żółta, pomyliło ci się, kolego, coś.
Albo czarna.
Dawid to aktualnie to może wygrać.
Czerwona Azja została zniszczona. F. F for Azja.
Nie.
F na czacie.
Antypolak, tyle powiem.
F na czacie poproszę.
F.
O, teraz bez pewną osobą soja.
To jest śmieszne, bo teraz jedyną osobą, z którą nie mam sojuszu, to jestem ja. <laughs> Więc no.
Ja też tak mam.
Będę Gucioel to wygra. Ja w niego wierzę.
Ja idę po to, co moje, nie?
Powiedział typ, który właśnie zabrał mi jedną z dwóch ostatnich prowincji.
Ja chciałem tylko tego złego człowieka zniszczyć, a ten już.
XD. Wybacz, ale to jest ten moment, kiedy realizuję swoją ambicję.
Mówiłem, mówiłem, <laughs> mówiłem.
Nie no, bo to było mówione akurat, to o tym było mówione, nie?
No tą Brazylię też muszę, no wybacz, no.
O.
Zniszcz go.
Po co ci? A ty mi dasz Amerykę Północną?
Tak, będziesz mógł ją sobie za darmo.
Dobra.
No i przegrałem.
<laughs> Dobra.
Tak, przegrałeś, masz rację.
F.
Albo nie, zostawię ci jedną prowincję. Jedną
<laughs>
No ma jeszcze tą swoją w Afryce.
prowincję ci zostawię.
Trzymasz go na Japonii, ustawisz sobie prowincje wszędzie wokoło Japonii nam bardzo mocne, zostawisz go w Japonii, żeby ten nie mógł ci sobą wygrać, nie?
Dwie prowincje ma, bo jeszcze ma tą w Europie.
Dobra, tyle. A tam ci zostawię. Poczuj łaskę.
<laughs> Poczuj łaskę. Jaki łaskawy człowiek.
O.
Ale my jesteśmy ustawieni w ogóle na wojnę ze sobą, a Dawid cały czas siedzi w Japonii.
Patrz, patrz jaki już wypowiedział. Dobra, ja idę z drugiej strony.
Nie, spokojnie, lelum po lelum, to było tylko po tutaj profilaktycznie, żebyś za silny nie był.
No to straszna lipa.
Oj, herbaciany.
Spoko. Ja czekam na rekord pobicia mojego. Ja czekam.
Ile ty wypiłeś herbat?
25. Jednego dnia.
Ja jednego wypiłem 20 par, 18 około jednego wypiłem, bo nie miałem co robić, więc piłem herbatę.
Widzisz jaki antypolak? Dobrze.
<laughs> Jaki ty antypol.
Karol czeka na mnie. Ja sobie w niego przejdę przez niego.
Przeze mnie chcesz przejść? Ja tutaj jestem miłym człowiekiem, ja ci dałem żyć.
Tak, muszę. Przejdę sobie przez ciebie.
Ja ci dałem...
Ja tylko przejdę przez ciebie. Odbiję sobie tę prowincję. Ja tylko przechodzę. Ja tylko jestem przejazdem.
<laughs> Najpierw musisz dożyć, bo zaraz Gucioel ci przejedzie przez całe państwo, nie?
Przejazdem. Ja
To niech przejedzie, ja na to czekam.
Dobra, trzeba ustawić sobie wszystkie możliwe...
Pog?
Ja tylko przechodzę.
Ja się zastanawiam, czy nie kliknąć w przycisku surrender.
Ja tylko przechodzę.
Nie, ej, ty zobacz, że ty możesz mu w plechy wjechać.
Lepiej nie.
Ja tylko przechodzę.
Ja mogę mu... Ja jestem miłym człowiekiem, jemu mogłem w wjechać tylko i wyłącznie po to, żeby podbić Dawida.
No.
Ej, bo nie ma tyle wojska na Dawida, ej.
Ej, Gucioel, Gucioel, taki mądry, a taki głupi.
<laughs> Taki mądry, taki głupi.
O, ty bezformego, tak mi nie wyzywa.
Taki mądry, taki głupi, piękne słowo.
Było trzeba nagrywać, twierdza.
Steve się mści za brak twierdzy na live.
Wiesz,
Ej, dobra.
Ja coś czuję, że to znów zostanie jedna prowincja.
tylko ty wiesz, jaki jest problem z tą twierdzą?
On wojska nie ma.
Nie chcę ci się, Leniu.
Nie! Ja ci prześlę nagrywkę, którą w piątek zrobiłem. Twierdzy.
Dobra, no, proszę, zostawiam ci. Jakim się urodziłeś, takim zostajesz.
Taki miły człowiek.
Twa dobroć nie zna granic, o czcigodny Steve'ie.
Zostań tam se. Wjedź we mnie, to Dawid wyjdzie. I cię zniszczy. Dawid, przejdź przeze mnie.
Ej, właśnie.
Przejdź, zniszcz go.
Jeżeli Dawid przejdzie, to ja mu... <laughs>
Przechodź, Dawid. Widzi?
Nie, bo w sumie i tak musiałbym. Czekaj, patrz na to.
Ja mówiłem, że Dawid to wygra. Ja wiedziałem, że on to wygra. On to wygra.
Patrz teraz na to, misiu.
Patrz na to,
XD. I mu później tych terenów jeszcze nie odda XD. Być tam, gdzie ma 7 jednostek, być tam, gdzie ma 7 jednostek.
Widzi? A patrz, patrz jak go podpuszcza Gucioel. Gucioel to jest taka menda społeczna.
XD.
I?
Co?
<laughs>
Jak to się mogło stać?
Dzięki za prowincję. Tylko po to mi byłeś
Jaka
Czekaj chwilę.
potrzebny.
prowincja? Jak?
O.
<laughs>
XD.
Boże.
Ale zostaw na razie mnie, okej? Zostaw mnie na razie, tylko podbiję tam Japonię całą nieszczęsną.
Ej, mnie też zostaw na razie.
Ja ciebie zostawię, nie?
Halo, mnie też zostaw na razie.
Ja tylko podbiję Japonię i wracam, nie?
Bij Dawida. Dawida tylko bij, mnie zostaw.
No ja tylko Dawida, ja tylko po Dawida poszłem, nie?
No, ale mówię do Gucioela, nie do ciebie. Patrz, w Europę masz taką, Polskę tam masz. Idź, Polaku.
Zostaw moją Polskę kochaną.
Idź, Polaku, biedaku, robaku.
<laughs> Nie tak. Ja ci dałem żyć, dzięki mnie w ogóle żyjesz, nie?
Widzisz, widzisz jaka, widzisz?
A ja mi w ogóle jakoś... Zostaw mi, żebym mógł przejść w ogóle, nie? Później.
On będzie się...
No ja tyle chciałem, kierowniku kochany.
O, dobra, Gucioel, tam idź. Idź, idź se herbatę parzyć.
Jak wyzywa.
Wynocha mi. Patrzył won.
O, shit, ja go egin.
O, ale...
<laughs>
Ej! Ale... Jest!
Papa!
Jest!
Było trzeba się...
Nie.
Dawid, wygraj to.
O, pan Dawidos jeszcze. <laughs> Jeszcze wygra.
Nie, ja wierzę, że bot we mnie wiedzie i on to wygra.
4.
Bot jest mądrzejszy. Wygraj to. Mówiłem! On to ugra.
Pierwszy kto wygra, teraz się okaże, że to bot wygra, nie całą grę.
Tak, bo my będziemy się bić, a bot w nas wiedzie od tyłu. Tak było, tak będzie.
Powiedzcie, jak skończycie tam drogą wojnę światową kolejną.
<laughs>
<laughs> Nareszcie tą prowincję ktoś zabrał.
Wreszcie Japonia dojechana.
To trzeba było zrobić.
Boże, ludzie do mnie dzwonią.
Uuu, jakie fajne to.
Alaskę zostaw! Alaska nie była nigdy Ameryki. Wszystko było rosyjskie.
Podbij Alaskę, podbij Alaskę, należy się tam.
Nikt nie kupił tego, papiery ukradli.
<laughs>
Oh, okay.
A zatem to na tyle w dzisiejszym materiale. Dzięki wielkie, że dotrwaliście do tego miejsca. No i cóż, do zobaczenia już niebawem.